Czy to będzie dobry książkowy dzień? No chyba nie muszę nikomu mówić, uśmiech na mojej twarzy być może mówi wszystko, bo przychodzę z najnowszą częścią serii Porozmawiaj ze mną, której jestem autorką. Cudowne ilustracje robi tutaj Natalia Berlik i na Instagramie Aktywne Czytanie często od Was właśnie dostaję informacje, które teraz tak oficjalnie i zbiorczo przekazuję właśnie ilustratorce, że te rysunki są fantastyczne i bardzo pomagają zrozumieć wcale niełatwe często treści. W sensie one niosą ze sobą ciężar emocjonalny. Pierwsza część to było bicie stop, a teraz opowiem Wam, co znajdziemy w książce Słowa mogą ranić, którą wydaje wydawnictwo Zielona Sowa. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz blog i podcast nie tylko dla mam. Tam właśnie rozmawiamy i stamtąd chyba wszystko się zaczęło, bo tam rozmawiamy o wychowaniu wspierającym. I wiem, jak bardzo potrzebna była książka pokazująca, jak się zachowywać, kiedy mamy ochotę kogoś rąbnąć, a jednocześnie książka dla dzieci, które nie wiedzą, jak się zachować, kiedy inni ich zaczepiają. Tutaj wszystko znajdziecie. Ale teraz przechodzimy do tematu Słowa mogą ranić. Bo to bicie, mam wrażenie, jest trochę rzadsze niż słowa, które padają z każdej strony w kierunku naszych dzieci, od rówieśników, i na tym się głównie skupiłam, ale też od dorosłych, od nas, no po prostu nie oszukujmy się. Więc pokazałam tutaj różne sytuacje, zaraz Wam powiem konkretnie jakie, gdzie wyjaśniamy dzieciom, pomagamy im zrozumieć, jak się zachować, żeby te słowa z naszej strony były życzliwe, a przynajmniej przemyślane, żeby nie ranić drugiego człowieka tym, że się coś palnie i też żeby była jasność, dzieci dopiero uczą się, czym jest komunikacja, więc mają prawo palnąć różne rzeczy. Jednak im więcej informacji, czyli narzędzi dostaną od nas na temat tego, jak być życzliwym człowiekiem, jak się bronić przed nieżyczliwymi słowami, tym łatwiej sobie poradzą w życiu. I jakie sytuacje tutaj spotkamy? Na przykład moment, kiedy nasze dziecko jest wkurzone i mówi, e, głupia gra, czyli ten problem z przegrywaniem, co wtedy zrobić? Jak dziecko czasami jest rozdrażnione, zdenerwowane, niewyspane i mama na przykład przygotuje kanapkę, tak tutaj sobie to wymyśliłam, a dziecko mówi, e, nie chcę tej głupiej kanapki. Co zrobić z tą złością, która pojawia się z różnych przyczyn? Bo to, że się frustrujemy, jak przegramy, słuchajcie, ja gram w planszówki i nie znoszę przegrywać, więc sama się frustruję. Wiem, jakie to jest niemiłe uczucie i dla naszych dzieci, no, no nie dziwmy się, te uczucia również są niemiłe, więc pomóżmy im poradzić sobie ze złością, która się pojawia. Każde dziecko jest inne, więc podaję różne sposoby radzenia sobie ze złością. Zresztą podobnie jak w biciu stop, też są różne sposoby. Bardzo często te słowa po prostu się wyrwą, na przykład jak trzeba przerwać zabawę. I słuchajcie, to jest w porządku. Dziecko dostanie tutaj taki komunikat, to jest w porządku, nie jesteś złym człowiekiem, jak ci się coś takiego wyrwie.
Następnym razem spróbuj powiedzieć to inaczej. Jak to zrobić? Też tutaj napisałam. Starałam się też wyjaśnić dzieciom, i to tutaj wszędzie, wszędzie, czym jest zabawa i gdzie ta zabawa się kończy. I najprostsze, co możemy powiedzieć naszym pociechom, zabawa jest wtedy, kiedy wszyscy są zaangażowani i zadowoleni. Jeżeli chociaż jedno dziecko w tej zabawie powie, ej, nie podoba mi się, to nie chcę, to nie jest dla mnie miłe, albo nawet nie powie, tylko my widzimy, że jest smutne i dla niego to nie jest przyjemna sytuacja, to już nie jest zabawa. Przynajmniej nie dla niego. Przedrzeźnianie. Dzieci robią to czasem dla żartu, nie? W pewnym momencie to przestaje być żartem i fajnie, żeby też dzieci potrafiły zakomunikować, ej, mnie to nie śmieszy, dla mnie to nie jest żart, to nie jest fajna zabawa. Jak ktoś się nie chce z nami bawić, no może nas to wkurzyć, ale możemy to też uszanować. I druga strona, jak ja nie chcę się z kimś bawić teraz, to nie znaczy, że już nigdy nie będę chciała się z tobą bawić, ale teraz nie chcę, bo na przykład jestem zmęczona, źle się czuję, jestem przebodźcowana. Wiadomo, że dzieci nie zawsze będą potrafiły wyartykułować, ale tutaj dostaną taką informację, że mają prawo powiedzieć o tym, że czegoś nie chcą i to nie znaczy, że stracą kolegów na zawsze. Jak się ktoś na nas obraża, jak ktoś szantażuje, jak ktoś obgaduje. O, tutaj właśnie szantażyk. Jak mi nie dasz tej piłki, nie zaproszę cię na urodziny. To słynne szantażowanie urodzinami to jest jakaś plaga. I tutaj też się z tym rozprawiamy. I to z różnych stron. Jest też o kłamaniu. Czasami też rodzicom zdarza się okłamać dzieci. Czy to jest w porządku, czy nie? Nasze dzieci nas obserwują i czasami doskonale wiedzą, że nie mówimy prawdy. I mogą nam nawet o tym nie, nie komunikować, nie powiedzieć, ej, wiem, że kłamiesz, ale dostają taki komunikat, że to jest w porządku, że możesz tak robić, możesz mnie okłamywać, mnie jako rodzica i zapewniam, że to zrobią. I żeby była jasność, oczywiście, że są takie sytuacje, kiedy naszym dzieciom nie mówimy całej prawdy, bo mogłaby to być traumatyczna prawda, jeszcze nie są na tyle duże, dojrzałe, żeby zrozumieć pewne rzeczy, ale ja tutaj zaznaczyłam takie kłamanie, które jest bardzo wyraziste i też chciałam, żeby dzieci dostały informację, hej, te wszystkie zasady nie obowiązują jedynie dzieci, obowiązują wszystkich. No i kłamstwo ogólnie śmierdzi, więc warto się nad tym zastanowić. Ja tak trzymam tutaj otwarte, bo tym razem w tamtej książce tego nie było, a tutaj sobie pomyślałam, że zostawimy takie scenki do przemyślenia, strony, gdzie dziecko obserwuje na czterech obrazkach, może opowiedzieć, co tutaj się wydarzyło i samo wyciąga wnioski. Czy to dziecko postąpiło w porządku, czy nie w porządku. Więc jeszcze taki tutaj moment zaangażowania. I na końcu podsumowanie, tak jak tam było o samoobronie, tak tutaj jest taka podpowiedź ode mnie, co zrobić, jak nie masz pewności, czy twoje słowa to są raniące, nieżyczliwe słowa. Bo dzieci, powtarzam, mają prawo tego nie wiedzieć, dopiero się tego wszystkiego uczą. Tutaj znajdziecie wskazówkę, co powiedzieć dziecku, żeby mu pomóc zrozumieć takie sytuacje. To co? Czytamy?